BMW Sauber to zespół fabryczny BMW startujący w F1 w latach 2006-2009. Jest nam jako Polakom bardzo dobrze znany ze względu na Roberta Kubicę, który to właśnie w tym zespole debiutował i zdobył swoje jedyne zwycięstwo w królowej motorsportu. W tym materiale chciałbym przybliżyć Wam historię tej ekipy i wytłumaczyć, dlaczego w swojej szczytowej formie Szwajcarzy przestali rozwijać bolid, przez to stracili jedyną szansę na zostanie mistrzem świata konstruktorów. Sauber sam w sobie występował w F1 od roku 1993. BMW postanowiło jednak wykupić zespół ze względu na niezadowalającą współpracę z Williamsem w latach 1999-2005. Pierwszymi kierowcami BMW na rok 2006 zostali Nick Heidfeld przechodzący z Williamsa oraz mistrz świata Jacques Villeneuve. Rolę kierowcy testowego otrzymał wtedy Robert Kubica. W 2006 nie oczekiwano od Saubera zbyt wiele, więc sporym zaskoczeniem było, że bolid BMW był w stanie regularnie walczyć o punkty, a nawet zająć dwa miejsca na podium wywalczone przez Heidfelda na Hungaroringu oraz Kubicę w Grand Prix Włoch. Zastąpił on bowiem Villeneuve'a przed Grand Prix Węgier. Po tej zmianie kierowcą rezerwowym został Sebastian Vettel. BMW ulepszało swój bolid z wyścigu na wyścig, kończąc sezon z 36 punktami, zajmując piąte miejsce w klasyfikacji generalnej konstruktorów. Sezon 2007 to spory postęp w kontekście walki o mistrzostwo konstruktorów. Tym razem BMW zostało wicemistrzem z dobytkiem 101 punktów, jednak realnie zespół byłby trzeci, gdyby McLaren nie został zdyskwalifikowany. Warto zwrócić uwagę na dwa podia zdobyte przez Nicka Heidfelda w Grand Prix Kanady i Węgier. A skoro o Grand Prix Kanady mowa, to ze względu na okropnie wyglądający wypadek Roberta Kubicy szansę na debiut otrzymał młody Sebastian Vettel. Zastępując kontuzjowanego Polaka w Grand Prix USA, dojechał na ósmym miejscu, zdobywając swój pierwszy punkt w karierze. Sezon 2008 był zdecydowanie najlepszym i najgorszym w całej historii Saubera. Ale zacznijmy od początku. Skład głównych kierowców bez zmian. Inauguracyjny wyścig w Australii Heidfeld zakończył na drugim miejscu, gdzie Kubica nie dojechał do mety przez kolizję z Nakajimą. Zwróćmy jednak uwagę na to, że krakowianin zakwalifikował się drugi, więc już po tym wyścigu można było dojść do wniosku, że BMW może walczyć o najwyższe lokaty. Grand Prix Malezji to drugie miejsce Kubicy, a Grand Prix Bahrajnu to pierwsze pole position Polaka i trzecie miejsce. Wkrótce przyszło i pierwsze upragnione zwycięstwo w Kanadzie i prowadzenie Kubicy w mistrzostwach. Był to punkt zwrotny i to dosłownie, ponieważ Sauber od tego momentu zamiast ulepszać maszynę i walczyć jak równy z równym z Ferrari i McLarenem, odwrócił się do tyłu i porzucił rozwój bolidu na rzecz konstrukcji na rok 2009.
Wytłumaczeniem tego manewru jest odgórny plan zespołu na sezon 2008. Zakładał on przynajmniej jedno zwycięstwo w zawodach Grand Prix i nic więcej. W ten oto sposób BMW straciło swoją jedyną szansę na Mistrzostwo Świata Konstruktorów. Spadek formy nie był widoczny od razu, jednak z wyścigu na wyścig stawał się coraz wyraźniejszy. Kubica średnio kwalifikował się na czwartym lub piątym miejscu. Za to jego kolega zespołowy zaczynał mieć problemy, aby wyjść z Q2. Regres jest widoczny również w wyścigach. Można było zapomnieć o seriach podiów, nie mówiąc już o zwycięstwach tak potrzebnych do stania się mistrzem. Podczas Grand Prix Chin w walce o tytuł mistrza świata kierowców byli już tylko trzej zawodnicy: Lewis Hamilton, Felipe Massa oraz Robert Kubica. Polakowi w walce o utrzymanie w tym gronie nie pomogło odległe 11. miejsce w kwalifikacjach, które udało się przekształcić w szóste. Eliminowało ono Kubicę z walki o tytuł. Ostatni wyścig, czyli Grand Prix Brazylii, dobitnie pokazało upadek szwajcarskiego zespołu. Obaj kierowcy nie dojechali w punktach, odpowiednio na 10. i 11. miejscu. Wynik końcowy to 135 punktów, dające trzecie miejsce w konstruktorce, a kierowcy łącznie 11 razy znaleźli się na podium. Sezon 2009 zweryfikował najnowszy bolid Saubera. Zespół źle trafił z technologią. Skupił się na wtedy innowacyjnym, za to ciężkim i mało efektywnym systemie odzyskiwania energii kinetycznej KERS, gdzie na torach dominowały bolidy wyposażone w podwójny dyfuzor, zapewniający o wiele lepszy docisk aerodynamiczny. Wynik zespołu to marne w porównaniu z poprzednim sezonem 36 punktów, dające szóste miejsce. Kierowcy za to dwa razy znaleźli się na drugim stopniu podium. Heidfeld w chaotycznym Grand Prix Malezji oraz Kubica w Brazylii. BMW w trakcie sezonu oficjalnie ogłosiło zakończenie startów w Formule 1 po sezonie 2009. Udziały posiadane przez koncern odkupił Peter Sauber. Podsumowując historię zespołu fabrycznego BMW w Formule 1, na myśl przychodzi tylko jedno stwierdzenie: niewykorzystany potencjał. Dla nas, polskich kibiców, jest to szczególnie bolesne ze względu na szansę na tytuł albo przynajmniej dalsze zwycięstwa Roberta Kubicy. Ta opowieść może służyć za lekcję dla innych zespołów, aby wykorzystywały każdą nadarzającą się okazję, ponieważ może być ona jedyną szansą na tytuł i zapisanie się w historii Formuły 1 jako mistrz. To tyle w dzisiejszym materiale. A wy co sądzicie o historii BMW w Formule 1? Zachęcam do zostawienia komentarza i pozytywnej oceny. Oglądaliście kanał Kroniki Motorsportu.